No i niestety kolejna nocka na PZW zleciała bez pika. Wcześniej takich pojedynczych nocek czy podwójnych trochę w sezonie było, od lipca próbowałem swoich sił. Ale niestety jak do tej pory żadnej rybki nie udało się położyć na macie. Tak to bywa w tym sporcie, nie zawsze się wygrywa, nie zawsze zjeżdża się z rybką na macie, trzeba też umieć przyjąć porażkę na klatę. Jeszcze posiedzę ze 2 godziny i za 2 godziny zawijam do domu. Pewno to ostatnia już zasiadka na PZW w tym roku, ostatnia próba. No i trzeba czekać do wiosny. Tak to jest. Zdarzało się tak, że w poprzednich sezonach, w 2016, 2018 co kilka godzin miałem brania i łowiłem piękne ryby, a w tym sezonie żadnej ryby nie udało się położyć na macie. I co poradzić? Nic nie zrobisz. Wkładało się w to całe serducho, 100%, no ale niestety nie udało się, nie tym razem. Trzeba czekać do wiosny i będziemy znowu walczyć. I może w przyszłym roku uda się jakąś rybkę położyć na macie. Pozdrawiam Was serdecznie.